No, taki dzień pełen odznaczeń, pełen podziękowań i trochę wzruszeń dzisiaj było na, na, na tej naszej sali, bo po pierwsze dziękowaliśmy naszym, naszej ekipie, naszym pracownikom za to duże zaangażowanie w kowid zie. To był wyjątkowy czas i pracownicy szpitala stanęli na wysokości zadania, ale też kardiochirurgia i ten moment podziękowania za tą determinację. Były takie momenty, gdzie niektórzy mówili, już wam się to nie uda, już wam to na tyle przeszkodzili, że tego nie odkopiecie, ale my uznaliśmy, że to jest projekt, który warto prowadzić i dzisiaj to jest taki wyjątkowo szczęśliwy dzień, dzień, kiedy można sobie usiąść i powiedzieć, warto było, warto było walczyć, warto, by, warto było robić to z taką wielką determinacją, warto, warto było włączać w to samorządy, ludzi, zbierać podpisy i dzisiaj to jest ten moment, kiedy można powiedzieć wszystkim dziękuję za to, co zrobiliście, bo uratowaliśmy do tej pory, nie mając kontraktu, ponad trzysta ludzkich żyć, a teraz będziemy mogli tego robić znacznie więcej.
Zorganizowaliśmy sejmową, posiedzenie Sejmowej Komisji Zdrowia właśnie o tym, o kardiochirurgii. O tym mówiliśmy podczas tej komisji, że jest kadra, jest sprzęt, jest miejsce, są chęci, jest determinacja, tylko woli brak. Minister zdrowia odsyłał nas do N F Z u. N F Z lubuski mówił, że nie da na to pieniędzy, no więc zarząd zdecydował, że mimo to uruchomi. Cieszę się, że jesteśmy na końcu tej drogi, że cel został osiągnięty. Warto mieć przyjaciół wokół, którzy widzą jakby potrzebę i, i, tego, i to, tą determinację. I, no i dzisiaj pacjenci nie tylko z Gorzowa Wielkopolskiego będą mogli się cieszyć z, kolej, z dostępności do kardiochirurgii, która jest bardzo potrzebna w tym regionie.
To jest szpital, który daje nam wiele powodów do dumy, radości i takiej satysfakcji, że podnosimy poziom bezpieczeństwa mieszkańców. To ambitne zadania, ambitne projekty, często obarczone pewnym ryzykiem, jak już sławna, myślę, w całej Polsce kardiochirurgia. Przy wielu przeciwnościach losu nie brakuje ludzi, którzy mają determinację i taki upór, bo mają wiarę, że robią rzeczy potrzebne i sensowne. No i potrafią doprowadzić do szczęśliwych rozwiązań, rezultatów, osiągają cele, znajdują, i to też ważne, uznanie. Jest za co im dziękować. To dzisiaj wydarzenie to piękna, taka wzruszająca uroczystość. Myślę, że też pracownicy poczuli, że dostrzegamy to, co robią i że to, co robią, jest ważne, wartościowe. Więc to jest świetna okazja, żeby też im raz jeszcze podziękować, tak wszystkim odznaczonym, jak i całej załodze, no przecież ogromnej liczbie ludzi, którzy pracują w tym szpitalu na przestrzeni lat, zrobili wspaniałą robotę i wiele jeszcze, mam nadzieję, ciekawych projektów przed nami. I zapewniam, że samorząd województwa będzie wspierał tak gorzowski szpital, jak i w ogóle służbę zdrowia w naszym regionie, żeby poziom bezpieczeństwa mieszkańców podnosić.
Nie spodziewałem się takiej to reakcji kolegów na moją osobę, aczkolwiek no, wzruszyłem się niesamowicie.
Bo to była taka niespodziewana sytuacja. Już od kilku lat jestem na emeryturze i praktycznie od połowy roku nie pracuję z powodów zdrowotnych. To, to tym bardziej wzruszające i to odznaczenie, i jeszcze ta reakcja tutaj kolegów na mnie. Nie? Także ja się wzruszyłem bardzo. Aż nie wiedziałem, co ze sobą zrobić.
To miłe, że także pracownicy szpitala, ta lokalna społeczność, to środowisko dostrzega, że ma wsparcie i takiego niezawodnego partnera w samorządzie województwa, bo to rzeczywiście wymaga wspólnych wysiłków, no nie tylko finansowych, bo oczywiście i taki udział własny, i wsparcie z budżetu, ze środków unijnych, którymi samorząd województwa dysponuje, jest niezbędne, żeby osiągać te wszystkie cele, ale oprócz tego taki wspólny wysiłek, taka i determinacja, i wiara, i przekonanie o tym, że musimy robić wszystko i wykorzystać wszelkie szanse i możliwości, żeby podnosić bezpieczeństwo zdrowotne.
Cały zespół, z którym miałam przyjemność pracować, gdyby nie te osoby, personel, to naprawdę byłoby jeszcze bardziej ciężko. Także chcę pogratulować też i podziękować całemu zespołowi, z którym miałam przyjemność współpracować.